Cześć, z tej strony Robo, zapraszam Was dzisiaj na unboxing tej oto karty graficznej, która jest za mną, mianowicie GeForce GTX 780 GHz Edition od firmy Gigabyte. Zapraszam. GTX 780 GHz Edition bazuje na architekturze GK110 Kepler. Ma aktywnych 12 bloków SMX, co przekłada się na 2304 procesory CUDA, 192 jednostki teksturujące oraz 48 jednostek ROP. Szerokość magistrali wynosi 384 bit. Pojemność pamięci wynosi 3 GB GDDR5. Przejdźmy teraz do opakowania. Na froncie opakowania widzimy, że jest to karta firmy Gigabyte, wielkie logo producenta, zastosowane chłodzenie WindForce 3.0, karta GHz Edition oraz model GTX 780, dodatkowo ilość pamięci. Na górze niewiele więcej informacji, oprócz tego, że mamy wyjścia HDMI, DisplayPort i magistralę 384 bit. Z boku opakowania również nie znajdziemy żadnych ciekawych informacji, podobnie jak na spodzie. Z tyłu mamy kilka informacji o cechach produktu, głównie w języku chińskim, koreańskim. Z tyłu widzimy jeszcze rozłożone na części pierwsze chłodzenie WindForce 3.0 oraz zasadę jego działania. Dodatkowo jeszcze naklejki z kompatybilnością z systemem Windows 8 oraz Windows 7. Zobaczmy teraz, co jest w środku. W środku mamy pudełko, w którym oczywiście będzie karta graficzna. Do niej przejdziemy nieco później. Zobaczymy, co jest wewnątrz pudełka. A jest niewiele. W zasadzie mamy tylko płytę ze sterownikami oraz z oprogramowaniem OC Guru. Instrukcja użytkownika, jak zamontować kartę i jak ją podłączyć. Oraz dwie przejściówki z Molex na 8-pinowe wtyczki. Przejdźmy zatem do karty graficznej. Karta prezentuje się następująco. Muszę powiedzieć, że robi naprawdę wielkie wrażenie. Jest bardzo solidna, dobrze spasowana. Ciężka dosyć. Pewnie też za sprawą tego backplate'a, który jest z tyłu. GHz Edition. Na śledziu mamy podłączenie 2 razy DVI, DisplayPort i HDMI. Dwa radiatory chłodzące, wspomagane przez trzy wentylatory WindForce 3.0.
i wejście na dwie 8-pinowe wtyczki, a dodatkowo konektor do SLI. Także zapraszam Was do oglądania gameplay, które pojawią się na kanale właśnie z udziałem tej oto karty.